O, witaj! Mm, Czy ciebie pogrzało? A? Co ty robisz? Odejdź! O! O! Mm. Jak ty możesz zabić mojego kolegę? Ała! Ała. Nie, nie to. O. To. Au, ała. Moja noga. Za to, że zabiłeś swojego. Za to, że zabiłeś swojego brata. Wierzę, wrócę, tylko ze szpitala muszę wrócić. Ech. Aha, no to ja idę. Nara. Szybko, na zajęcia muszę. Szybko, szybko, szybko. No ej! Co? Ja, ja cię nie znam. Jestem Bully, ale na, na wersji. O. Ostatnio pamiętam, że mnie zabiłeś, więc ja zabiję ciebie. A, a, pomocy! Spokojnie, pomogę ci. A, Straciłem rękę. A ty? Tak, za, jako iż że mi pomogłeś, ja pomogłem tobie. Ach. Nie, on zemdlał! Szybko, karetka! Nie wiem, cokolwiek, pomóżcie mu! Melonie, przywracam cię do życia. Co się stało? Zemdlałeś. Jesteś w szpitalu. Spokojnie. Nic ci nie grozi. Pa- pamiętam, że jakiś bully mnie we mnie głową uderzył i zemdlałem.
Tak, i ja ci wtedy pomogłem. Już pamiętam. To on mnie chciał zabić. On chciał, żebym został pośmiewiskiem. Jeszcze się przekona. Zaraz pokażemy im, kto tu jest mistrzem. Tak jest. Więc co mamy robić? Nie wiem, no. Ty wymyśl jakiś pomysł. Jak ty taki mądry jesteś. Twa, z tą ręką jest niedobrze. Ech, wiem. A! O Boże, ręka ci odpadła. I chodzisz teraz. O, nie wiem, co teraz zrobić. Serio, serio nie wiem. No i co teraz? Nie wiem. Mówię przecież. Kupino. O mamo, rękę mam złamaną, gościu. No dobra, no. Chodźmy do szkoły. Dobra. Dzień dobry, dzieci. To pan żyje? Jestem nowy tu. Jaki pan? Jaki pan? No, no przecież y, pa, pan, pana Melona ym, uderzył. Nie, pana Melon uderzył i pan zemdlał. Nie pamięta pan? Coś tam pamiętam, ale... Ale nieważne. W ogóle... Czemu masz... Czemu nie masz ręki? E, długa historia. No może i taka długa. Mhm. Dobrze, siadajcie. Po lekcji. O, widzę, że ci ręka odrosła. No, odrosła jakoś. Nie wiem. No i co teraz zrobimy? Cały czas ten bully wraca w inną post- jest w innej postaci. Co mamy teraz zrobić? Hmm. Nie wiem, ale chyba gdzieś ma tu tajną bazę może.
Ta tajną bazę? No tajną bazę, no. A skąd to wiesz? Zgaduję. Przecież. Dobra. Piąt, żółwik. To kiedy idziemy? Jutro. Znaczy dzisiaj. Dobra. Czekaj, mam dla, dla nastroje. Będziemy udawać wojsko. Wojsko? Czemu? Bo, bo taki mam plan. Zaufaj mi. Dobra. A my idziemy z bronią, z brońmi czy bez broni? Hmm, z brońmi. Na wypadek jakby nam jakieś niebezpieczeństwo zagrażało. Pa jaki fajny pistolecik. No fajny. A pa jak ja mam. Czekaj. Czekaj, bo... Ała! Nogę mi strzeliłeś! A, sorry. A, Ma, masz, masz. So, sorry. Sorry, to samo wystrzeliło. Dobra. A. Jak tak zrobisz jeszcze raz, to w tobie strzelę w nogę! I nie będzie litości! Rozumiesz? Rozumiem, rozumiem. No dobra. Więc idźmy do bulerów. Tak jest. A mój Boże, czyż to nie banda przegrywów? Gęsia! Serio? Myślę, że teraz nam coś zrobi. Wykończ go! Eee. Bum! Eee. Eee, pomszczewo! A łaskę mi kark! Zapłacisz za to. Podnieść nie mogę. O! On sobie też skręcił. Aaaa. Kurde, jak ja trzymam ten pistolet?
Dobra, wstałem. Aaaa! Odejdź podróbką, nie! Podróbką jesteś. Ach. O! Myślicie, że wy macie tylko bronię? To patrzcie na to. Ja też mam broń. Ach. Nie! Czekaj. Czy to przypadkiem nie był Apple? Czy to był Korn przebrany za Apple'a? Co jest? Wezmę twój pistolet. Albo nie. Jednak nie.
Tomek, spadnie ci to na nogi. Zapomniał chyba. No to teraz.
Znudziło mnie to. Teraz lecimy na ostro. Dobra, jak chcesz. O, ja nie przegram. Ja nie zginę. Ja nie zginę. O. K. Giń! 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 O Jezu! Dobra. Idę do domu. To, to był ciężki dzień. Mm. Dobra, idę do domu.
Mm, coś ja się słabo czuję. Ech.
Tomek, nie żulu.